Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na temat herbaty. Jest to trzeci odcinek poświęcony japońskiej zielonej herbacie. W tym odcinku chciałabym Wam trochę pokazać praktycznych rzeczy, które wiążą się z parzeniem zielonej herbaty. Jak rozpocząć właściwie swoją przygodę z zieloną japońską herbatą. Zanim przejdę jeszcze do omawiania, co jest właściwie potrzebne, chciałabym wspomnieć, że japońska zielona herbata jest to potężny dział sięgający bardzo, bardzo głęboko w japońską kulturę. I no niestety to, co dzisiaj Wam pokażę, jest właściwie taką namiastką, trąceniem w ogóle tematu. To jest właściwie związane ze sztuką i ta sztuka ma bardzo, bardzo dużo aspektów. Ja może omówię troszeczkę dzisiaj, żeby w ogóle nakreślić Wam ten temat. Dzisiejsze przyrządy, które będę pokazywać, są to nowoczesne, codzienne przyrządy. Być może one wyglądają bardzo ładnie i oczywiście nawiązują do tej starej tradycji. Ja mam niektóre tutaj rzeczy z tego względu, że ja regularnie uczestniczę w ceremonii herbaty. To jest nauka, która nigdy właściwie nie ma końca, ponieważ uczymy się tej sztuki no, całe życie. Pokrótce powiem właściwie, z czym się to wiąże. <laughs> Bardzo ciężko to pokrótce powiedzieć, bo temat jest ogromnie, ogromnie, ogromnie szeroki. Picie herbaty jako sztuki ma niesłychanie głęboki wymiar i to nie jest tylko przyrządzanie herbaty i jej wypicie. To nie chodzi o jakąś tam procedurę przyrządzania. To ma bardzo szeroki wymiar duchowy, medytacyjny. W tym są zintegrowane elementy przyrody, wykorzystuje się elementy z sezonu. Po prostu przeżywa się taką ceremonię herbaty i picie herbaty jako coś szczególnego. Człowiek łączy się z naturą, z danym sezonem, w danym okresie. Kiedy to robimy, na przykład jesienią, łączymy się z tym, co po prostu się dzieje wokół nas właśnie jesienią. Czyli zauważamy piękno przyrody, pięknych liści, łączymy się z tą przyrodą, przeżywamy to w danej chwili właśnie sporządzania tej herbaty i wtedy wszystko jest dopasowane do sezonu. Dopasowane są czareczki, dopasowane jest malarstwo, kwiaty dopasowane są, no wszystkie najmniejsze elementy, nawet ubiór. Nasz umysł również wchodzi w nastrój właśnie tej przyrody, tego sezonu. Taka właśnie ceremonia niesłychanie oddziałuje na człowieka i łączymy się z tym w taki bardzo nietypowy sposób. Także trudno jest to opisać słowami. Właśnie mam na tym kanale co nieco na temat właśnie aspektów Wabi Sabi. Tam można sobie zobaczyć niektóre filmy. To też jest trącenie właściwie tematu. Ten temat będzie cały czas rozbudowywany i ja Was bardzo głęboko zachęcam, ci, którzy są zainteresowani tym tematem, tematem Wabi Sabi, który jest połączony właśnie z ceremonią herbaty, z całą japońską kulturą, także zapraszam bardzo gorąco. To są takie aspekty już bardziej poważne, bardziej zaawansowane, ale kultura picia herbaty, takiej nawet na co dzień, również ma odzwierciedlenie tego, co dzieje się właśnie w tej sztuce picia herbaty. To, co dzisiaj Wam pokażę, będzie miało taki lekki wymiar właśnie tego, co dzieje się w sferze takiej artystycznej. Jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z herbatą, tak już troszeczkę, może nie powiem na poważnie, bo to jest naprawdę bardzo daleka <laughs> droga, nawet codzienną przygodę z zieloną herbatą, żebyście mieli z tego radość, żebyście mieli z tego fajną zabawę też, żebyście czuli się troszeczkę inaczej pijąc tą właśnie zieloną herbatę, smakując ją, żeby docenić jej smak, aromat i to, co ona właściwie przynosi dla nas w codziennym życiu, bo herbata nie jest tylko po prostu jakimś tam napojem, ona ma naprawdę wymiar bardzo, bardzo głęboki, aspekt duchowy, aspekt wizualny, aspekt smakowy. Z herbatą również łączą się dodatki, tak jak na przykład słodycze, które są również dopasowane do danego sezonu, do danej chwili, do danej okazji. I ten aspekt właśnie wizualny, smakowy jest niesłychanie bardzo ważny. Jeżeli chcecie zacząć tą przygodę, tak jak wcześniej omawiałam w drugim odcinku, kupujecie dobrej jakości herbatę. Najlepiej, żeby była oryginalna japońska herbata, która była już spakowana w Japonii. Kolejną rzeczą, która będzie Wam potrzebna, to jest czajniczek. I czajniczków naprawdę na rynku jest bardzo dużo. Nie kupujcie nic chińskiego, kupujcie coś, co pochodzi z Japonii, bo jeżeli chcecie pić japońską herbatę, pijcie ją z japońskich czareczek, z japońskich czajniczków, ponieważ no, straci to po prostu cały, cały urok. I jeżeli chcecie mieć taką prawdziwą przygodę z japońską zieloną herbatą, to polecam właśnie korzystać z japońskich <laughs> urządzeń. I więc tutaj pokażę Wam dla przykładu, jak wygląda japoński czajniczek. Jest ich naprawdę bardzo dużo rodzajów. To jest taki czajniczek bardziej już wyglądem tradycyjny. Są czajniczki wykonane ręcznie i ten czajniczek jest bardzo dobrej jakości. On był troszkę droższy. Przeważnie czajniczki japońskie mają właśnie takie uchwyty o takim małym dzióbku, są bardziej takie płaskie. Po otwarciu mamy tutaj siateczkę. Czasami ta siateczka już jest zbudowana, czasami ta siateczka jest tylko tak nałożona, że można ją wyjąć sobie i oczyścić. Także tak wygląda mniej więcej japoński czajniczek. Tutaj mam taki czajniczek, który jest bardzo, bardzo taki nowoczesny, po prostu do użycia codziennego i on ma wzorki japońskich kwiatów. Właśnie ten czajniczek jest jakby całoroczny. On ma tutaj takie elementy, które można by uznać za całoroczny czajniczek, bo wszystko jest dopasowane właśnie w Japonii do sezonu, jeśli chodzi o herbatę. Ten czajniczek jest dopasowany do sezonu kwitnięcia kwiatów wiśni, czyli na wiosnę się go używa. Ja go kupiłam tylko na codzienny użytek i on właśnie ma taki wyciągane Wyciągane siteczko. Do tego były takie kubeczki. Ja sobie sama to właściwie zrobiłam taki zestaw. Też były właśnie talerzyki i kubeczki w tym samym właśnie zestawie. Nie robi się coś takiego, tylko to służy jako osobno talerzyk, a to osobno jako kubeczek. Tutaj można właśnie spożywać na tym ym, jakieś ciasteczka związane właśnie z piciem herbaty. Ten zestaw też był również dopasowany do kwitnięcia kwiatów wiśni. Ja go używam właśnie tylko na wiosnę. To jest takie bardzo nowoczesne, można by powiedzieć, ale to jest takie bardzo, bardzo <laughs> ładne i słodkie. Tu jest kwiat wiśni, tu jest płatek wiśni. Tutaj również mamy te same elementy, kwiat wiśni i płatek wiśni, dlatego że to jest niesłychanie ważne w kulturze japońskiej. Opadanie kwiatów wiśni jest to po prostu wielkie przeżycie duchowe również i to się celebruje. Gdybym nie była związana z japońską kulturą, nigdy bym sobie nie zdawała sprawy, że właśnie płatki, ym, opadające płatki wiśni są tak przepiękną chwilą i w tym właśnie zawiera się to całe wabi-sabi. Spadające piękne białe płatki wyglądają jak śnieżek. To jest naprawdę bardzo specyficzna chwila. Ja też nagrałam na ten temat właśnie film. To też można sobie zobaczyć, na czym to polega. Że to jest bardzo, bardzo takie nowoczesne, łącznie z tym właśnie dzbanuszkiem. Ten dzbanuszek, tak jak widzicie, i ten dzbanuszek wyglądają trochę inaczej. To jest taki bardziej nowoczesna forma dzbanuszka, ta jest taka bardziej tradycyjna forma dzbanuszka. Także jeżeli chcecie kupić sobie fajny dzbanuszek, to kupcie sobie taki bardziej tradycyjny dzbanuszek. Można mieć oczywiście kilka, ja mam jeszcze chyba dwa dzbanuszki takie inne. I tu on ma wklęśnięcia, według starej tradycji zachowane jakieś tam elementy. O tym bym musiała jeszcze osobny film nakręcić, dlaczego tak jest. Herbatę zieloną można pić po jedzeniu, można pić ją w większym kubku, jeżeli ktoś bardzo chce. Japońską zieloną herbatą właściwie się delektuje. Pije się ją w bardzo małych czareczkach. Ja tutaj pokażę Wam przykłady. Tu jest taka czareczka, dosyć znana ceramika japońska z miejscowości Mino, miejsce, gdzie właściwie robi się najwięcej ceramiki w Japonii. Tu mam kilka takich kubeczków, one są naprawdę malutkie i to są, można powiedzieć, takie czareczki na delektowanie się właśnie tej herbaty. Tu dla przykładu pokażę Wam, tu taka droższa ceramika, którą też sobie zakupiłam. Jest to z kolei sztuka sama w sobie, która jest połączona również właśnie ceremonią herbaty. Przepiękne są ceramiki japońskie, one też są robione właśnie na zasadę tej całej filozofii wabi-sabi. Tu się mieszczą małe naprawdę ilości herbaty. Do picia właśnie maci tej sproszkowanej herbaty mamy z kolei takie mm, kubki i też jest to dopasowane właściwie do sezonu, czyli ceramika cały czas jest dopasowana do sezonu. Te, co tutaj Wam pokazałam, są takie właściwie całoroczne.
To raczej by było właśnie już dopasowane do sezonu. I takie właśnie czareczki duże używa się, tu mam jeszcze jedno, do ceremonii herbaty, ale też można w domu sobie zrobić właśnie tą sproszkowaną herbatę i właśnie pije się ją w tych takich właśnie czareczkach. Tych czareczek oczywiście powinny być podstawki. Ja mam kilka tutaj podstawek, mam ich jeszcze więcej, ale ja jakoś nie mogę teraz znaleźć. Pokażę Wam przykładowe podstawki, jakie moglibyście sobie kupić. Ja mam tutaj takie bambusowe podstaweczki, bardzo, bardzo fajne, różnokolorowe. Z kolei tutaj są takie bambusowe podstawki, które ja nawet lubię dosyć i to bardzo fajnie wygląda. Jak się postawi właśnie taką czareczkę, to ślicznie to wygląda. Z kolei są takie podstawki właśnie materiałowe i właściwie są z różnych, różnych gatunków, różnych kolorów i one właśnie są też dopasowane do sezonu. Także jak sami widzicie, wszystko jest dopasowane do sezonu. Co się nie weźmie, jest po prostu sezonowe. Herbatę pije się tak po prostu lub też kombinuje się ją z czymś słodkim. Tradycyjne japońskie słodycze różnią się niesłychanie od właśnie tych e, takich zachodnich. Są często bazowane na ryżu, na soi, e, na fasoli i na naturalnych dodatkach e, sezonowych. Tak jak jest jesień, to na przykład są dopasowane skaki. Latem z kolei używa się więcej żelowych substancji pochodzenia morskiego, czyli agaru, bazowanego właśnie na minerałach. Kombinuje się to z sezonowymi owocami lata. Także różnorodność jest naprawdę bardzo duża. W Japonii mało kto przygotowuje takie słodycze, przeważnie się je kupuje i one są wszystkie piękne. Są też specjalne sklepy, gdzie można te słodycze kupić. One są tak artystycznie zrobione, że aż szkoda po prostu ich jeść. I takie słodycze też spożywa się właśnie podczas ceremonii herbaty. Tutaj mam taki bardzo nowoczesny, prosty talerzyk z takim patyczkiem, który służy do tradycyjnych japońskich słodyczy. Jeżeli herbatę otworzycie, nie trzymajcie jej nigdy w takim czymś, po prostu, że ją zawiniecie, gdzieś tam ją szczelnie zamkniecie, bo ona tak jakby traci trochę na wartości. Przesypcie ją zawsze do pojemnika. Kupcie sobie taki pojemnik na herbatę właśnie typową, japońską herbatę i nigdy nie wkładajcie tam innego smaku, na przykład herbaty jakiejś tam i sobie na przykład tam włożycie herbatę o smaku pomarańczowym. To po prostu to tak przesiąknie ten, ten właśnie pojemniczek, że nie wyzbędziecie się nigdy tego aromatu do końca i ponownie jakbyście chcieli włożyć tutaj herbatę japońską, to po prostu no, straci ona cały aromat, bo ten aromat właśnie jest tak kompleksowy, że no niesłychanie ważny, żeby właśnie nie zakłócać tego smaku, tylko jeżeli kupicie sobie pojemniczek do zielonej herbaty, to jedynie wykorzystajcie to do zielonej herbaty. I tak samo sprawa się ma właśnie z czajniczkiem. Czajniczek do zielonej herbaty nie powinien parzyć żadnej innej herbaty, tylko zieloną herbatę właśnie, żadnych innych aromatycznych herbat. Jeżeli zaparzycie sobie jaśminową herbatę, chińską herbatę, to również może zakłócić, ponieważ no, zapach, aromat przesiąka, bo na przykład jaśminowa herbata ma taki dosyć mocny aromat i no nie polecam. Po prostu używajcie zawsze do japońskiej, tylko i wyłącznie japońskiej herbaty. Kolejną sprawą to są takie już dodatki, można by powiedzieć, które są warte właściwie zakupu. Tutaj mam taką tackę. Tacka tacką można powiedzieć, a nie potrzebuję jakiejś tam tacki. Ale jeżeli chcecie czuć się naprawdę, że macie fajne wyposażenie, postarajcie się o fajną tackę i tak samo nie chińską, tylko właśnie japońską. Może być to również tacka taka bardzo drewniana, bez żadnych ozdób, ponieważ taka, taka prosta drewniana tacka, która również no, doskonale się nadaje do właśnie tego typu serwowania herbaty. I tak sobie niesiecie herbatę dla gości, to po prostu no, sprawia to wielkie wrażenie. Możecie naprawdę poczuć się, że macie to wyposażenie, że po prostu czujecie się chociaż jedną nogą w tej tradycji. Przynajmniej tej takiej tradycji, nowoczesnej tradycji picia japońskiej zielonej herbaty. Tyle jeśli chodzi o takie bardzo podstawowe wyposażenie. Jeśli chodzi o picie właśnie maci, macie pije się, tak jak wspomniałam, tą sproszkowaną w takich właśnie czarkach. Jeżeli kupicie właśnie tą sproszkowaną herbatę, są takie jeszcze pojemniki. Te pojemniki nazywają się natsume. Natsume są wykonywane z różnych materiałów, przeważnie z drewna i są lakierowane. To jest takie bardzo proste natsume, które ja używam do dziennego przechowywania właśnie mojej maci. Po prostu możecie sobie kupić taki plastikowy pojemniczek natsume. I on też ma często emblematy, też są dostosowane właśnie do danych pór roku. Ten akurat wyraża, może wyrażać jesień, może być właściwie całoroczny. Ja go właściwie używam cały rok. Jeżeli otworzycie sobie właśnie macie, ona Wam po prostu nie zwietrzeje. Do użycia dziennego jest jeszcze taka mała łyżeczka do pobierania właśnie maci. Ja jeszcze mam dodatkowo taką łyżkę, tak zwaną ciasiaku. To jest taka łyżka do ceremonii herbaty, do mniej formalnej wersji ceremonii herbaty i to też właściwie służy do pobierania właśnie zielonej herbaty w taki właśnie sposób. Ją należy właśnie tutaj przełożyć i taka szczoteczka, która też jest bardzo, bardzo przydatna. Jest ona wykonana z bambusa i ona się nazywa ciasen.
Po zalaniu herbaty ona służy do odpowiedniego wymieszania, wyblendowania, aż powstanie taka pianka. Ta właśnie macia jest najsmaczniejsza. Dzięki właśnie tej szczoteczce będziecie w stanie przyrządzić smaczną macię do wypicia. Cała ta procedura będzie zrobiona w takich domowych, zwykłych warunkach. Mimo wszystko będzie to bardzo smaczny napój, który ja polecam pić jak najczęściej. Jeśli chodzi o zaparzanie herbaty, jak ją parzyć, jaka jest potrzebna temperatura i jaki jest czas parzenia herbaty. To wszystko naprawdę zależy od gatunku herbaty. Herbatę parzy się od pięćdziesięciu co najmniej stopni Celsjusza i wzwyż do osiemdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza. Czas przykładowo może wynosić trzydzieści sekund do trzech minut. Wszystko właśnie zależy od gatunku danej herbaty. Im tańsza herbata, tym okres parzenia jest dłuższy i temperatura wody również jest wyższa. Im droższa herbata, tym czas parzenia herbaty jest krótszy. Czytajcie właśnie na opakowaniu, co pisze, jak parzyć daną herbatę. Na każdym opakowaniu w Japonii pisze. Jeżeli natraficie na opakowanie, gdzie nic nie pisze, to oznacza, że ta herbata jest taka bardzo standardowa. Jej czas parzenia i temperatura też, też jest bardzo standardowa. Co to znaczy standardowa? Czyli wynosi około osiemdziesięciu stopni Celsjusza i czas parzenia typu półtora, dwie minuty byłby najbardziej odpowiedni. Tak jak wcześniej wspomniałam, japońską zieloną herbatę przeważnie pije się, aby ją smakować. Dlatego nigdy nie leje się jej po brzegi, nigdy nie leje się jej e, przykładowo tyle, tylko leje się gdzieś dwie trzecie powiedzmy kubeczka, maksymalnie do osiemdziesięciu procent. Najlepiej właśnie jak się jej wlewa siedemdziesiąt pięć procent, dotąd powinna sięgać właśnie linia y, herbaty. Teraz jak pijemy taką herbatę? Trzymamy zawsze rękę w ten sposób, lewą rękę. W ten sposób trzymamy czareczkę, kładziemy ją na ręku i po prostu delektujemy się. Tak wygląda picie herbaty. W Japonii dobrą manierą jest właśnie lekkie siorpanie herbaty, co oznacza, że herbata jest bardzo smaczna. Także jeżeli będziecie siorpać i będziecie w Japonii, nikt na pewno Was za to nie pogani. W naszej kulturze europejskiej w ten sposób picie herbaty należy do złych manier, także wybór należy do Was. Co jest jeszcze takiego właśnie bardzo specyficznego w piciu herbaty? Nastrajamy się właśnie do całej tej tradycji, do podziwiania właśnie ceramiki, podziwiania kubeczków. Jeżeli mamy taką ładną ceramikę ręcznie robioną, podziwiamy ją. Jest to nie tylko picie herbaty, doświadczanie aromatu i smaku herbaty, Ale również właśnie podziwianiu ceramiki, podziwianiu nawet takich podstawek, podziwianiu pięknych dzbanuszków, nawet podziwianiu tacek, ale ta tacka nie musi być właśnie opatrzona wzorami. Może być to bardzo prosta tacka, drewniana, wyrzeźbiona nawet ręcznie. I taka tacka jest również podziwiana. Co jest podziwiane na przykład w takiej tacce? Jej struktura, jak się układają słoje w tym drewnie. Jest bardzo wiele elementów, które możemy podziwiać. To wchodzi właśnie w zakres picia herbaty i radowaniem się tego, co jest wokół nas. To jest właśnie taka część elementów pochodzenia właśnie z tej bogatej tradycji ceremonii herbaty. Pijąc zieloną herbatę, podziwiajcie to wszystko, co macie w ręku, co widzicie. Przyrządźcie pięknie stół, takie elementy sezonowe, na przykład jakąś tam ikabanę. Jeżeli nie umiecie czegoś zrobić i myślicie, ojejciu, ja nie umiem robić jakiejś tam japońskiej ikabany, zróbcie to, co umiecie, przygotujcie to, na ile was stać. I jeżeli czujecie duszą, że to by było dobre i to by sprawiło gościom, którzy będą pili tą herbatę, radość, to po prostu zróbcie to. Wystarczy po prostu zwykły element listków lub kwiatów, na przykład na jakimś drewnie. To jest po prostu już element do podziwiania. Coś, co nawiązuje do natury. Przynieście część natury do domu, ułóżcie ją na drewnie, na takiej nawet zwykłej desce, niepolerowanej, która jest wyczyszczona. Możecie ustawić jakiś malutki dzbanuszek i to będzie już powodem, żeby właśnie podziwiać to, co przygotujecie. To jest właśnie sens picia zielonej herbaty, aby jednoczyć się z ludźmi, aby jednoczyć się z naturą. O tym jeszcze będzie mowa, jak to wszystko wykorzystywać w realnym życiu, jakie elementy są do tego potrzebne. Jest to częścią właśnie japońskiej filozofii wabi-sabi. Poprzez te drobne elementy wchodzimy w taką aurę delikatności. Czas zaczyna nam powoli biec, wchodzimy w taki balans, w harmonię. Jeżeli robimy to często, jeżeli wiemy, jak to wszystko właśnie złożyć w całość, wywiera to ogromny, pozytywny wpływ na całe nasze życie, ponieważ w pewnym momencie swojego życia dochodzimy do takiego punktu, gdzie czujemy jedność ze wszystkim, co nas otacza. I to jest właśnie kluczowe w, i to jest właśnie bardzo, bardzo piękne. Ceremonia herbaty, czy picie herbaty właśnie w ten sposób, to nie jest właśnie, tak jak wspomniałam, picie jedynie herbaty, jakiegoś naparu, wywaru, aby tego wywaru tylko napić, ale to ma bardzo, bardzo szeroki zasięg na całokształt naszego życia. To ma wpływ na naszą miłość, na to, jak się czujemy ze sobą, na nasze relacje z innymi ludźmi. To ma wpływ na nasz humor, na to, kim jesteśmy, czy jesteśmy szczęśliwi, czy jesteśmy pełni miłości, na wiele, wiele aspektów naszego życia. To jest potężna siła, to jest jak medytacja.
Medytacja, ale taka medytacja w duchowym aspekcie i również w praktycznym aspekcie. Coś, co ma niesłychanie pozytywny wpływ na całokształt naszego życia. Jeżeli Was ten temat interesuje, zapraszam Was gorąco do naszych warsztatów na temat właśnie Wabi Sabi. Jak to wszystko wykorzystać w praktyce, jak to wykorzystać na przykład w gotowaniu, w zdrowej diecie, w codziennym życiu, w relacjach z ludźmi i jak odnaleźć wnętrze swojej duszy, miłość i szczęście na tej ziemi. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków. Pa, pa!